A bez kitu, bo najpierw trzeba przelecieć. No co? Co?
Coś zobacz.
Poczekaj. Ja muszę tu zobaczyć, jaki on... Easy, dobra, łatwa farma. 30 level w minutę, no zobaczymy, czy to prawda jest. Dobra, o kurde, ile staków potrzeba do tej farmy. Dobra,
Miki, chodź, chodź, chodź. Chodź, zobacz tutaj.
no co?
No miałeś tu przyjść, a nie tam.
A, dobra, to czekaj, no. No co?
Zobacz, tutaj jajeczko już pękają.
Ej, bez kitu. Czekaj, dobra.
Ale to jeszcze nie pęka.
Masz jakiś name tag?
Nie, ale mogę zaraz złowić. Poszukaj w magazynie, a ja zacznę szukać.
Ja potrzebuję kilkanaście staków tego. Co najbardziej? Czego mamy najwięcej?
Mam dużo szkła, Miki, jak będziesz potrzebować.
A szkło to właśnie nie, bo to na szkle się nic nie respi.
No to mamy bardzo dużo ziemi.
A czy chcesz zbudować z ziemi? Bez kitu, bo tu jeszcze więcej mamy.
Tutaj jest.
Ej, ziemia nie jest takie estetyczna ziemia jest.
Dobra, ale no właśnie się do nie?
Myślisz, że to...
Nie mamy nowego. Nie no, czekaj, ja pamiętam, że chyba w pożyczce mamy jednego name taga, bo mieliśmy.
No. Dobra, trzeba to weź go nazwij jakoś, subskrybuj. Dobra, i teraz... A to jest jakaś różnica, czy liściami się buduje, czy nie liściami? Chyba nie. Bez kitu, mrowa, może mamy dużo jeszcze żelaza trochę, to możemy z tego. Jeszcze zrobić liście, bo z liści to będzie tego.
Nie, z ziemi zrób.
Dobra, trzeba tego. Trzeba dwa... Dobra, mrowa, mogę dwa staki dirta? Dobra, to biorę wszystkie staki dirta po prostu.
Możesz.
O, to potrzebne będzie, dobra. Chyba my...
Zanim odpalisz live'a, to jeszcze zbiorę jedzonko tam na podróż. Czy już odpaliłeś?
No, już tak. Mrowa, mogę twój shulker jeden?
No.
Dobra, czekaj, to ja moje shulkery zostawiam, żebym go nie stracił najwyżej.
Tylko będziemy musieli być bardzo Coś, nie? Masz w piwnicy.
Że, o, no tak. Wiem, dlatego biorę, nie biorę nederytowego miecza mojego. Tylko wezmę sobie tu jakiś słaby jakiś mieczyk.
Będziesz mi kity budować, bo ja nie będę wiedziała jak.
Tak.
To przynajmniej będziesz...
Tylko chodzi o to, żebyś była, żeby na przykład jakiś Enderman będzie leciał, to nie żebyś go jakoś zbiła, co nie?
Dobra. To możesz mi wszystkie najważniejsze ity oddać mi, żeby jakbyś zginął, to ja będę miała i mogę ci wtedy oddać.
No to właśnie masz jakiegoś pustego shulkera do przyszykowania?
No przecież tam w kuchni są dwa.
No dobra, to muszę se schować tą coś. Weźmiesz elytrę, żeby przelecieć? Jeszcze jest jakiś kawałek ten?
No mam przecież, kurwa lawa.
Dobra. Shulkery w tym są.
A będziemy robić na tej głównej wyspie, czy już na end?
Na głównej trzeba się stąd, dwa staki do boku trzeba się przebudować, dobra. Czekaj, tu zobaczę, co ziomek bierze do tego. Dobra. No, kurde, no pokazać co. Jeszcze trochę dywanu trzeba zrobić, mruwa.
Dobra. Trzeba będzie dużo perełki, bo muszę z tego Enderwinga, nie?
No. Mruwa, a masz może zrobić jakoś te lejki? 9 lejków?
Zaraz zobaczę, czy mamy niżej żelazo, zaraz poszukam. Pozbiorę nam jedzonko na chleb. To nie wiem, zaraz zobaczę.
Okej.
Nie wiem. Dobra, idę jeszcze pofarmić trochę tego elitry. Chyba elitry najbardziej potrzebuję. Dobra, mrowa, przeczytać ci, co potrzebne do tej farmy?
No.
O kurde, poczekaj. Dobra. Chyba dwa staki dywanu.
Aha. Już żeś śmiesznie. Na korytarzu jest tam, gdzie są szafki i szaliki. Ale powoli czy szybko?
No. Ale to kiedy wchodzimy dokładnie? Teraz? No dobra. Dobra, Miki, czekaj, gdzie ty jesteś?
O tutaj.
Czekaj, ja ci zostawię chlebek, lejek ci zostawiam. Coś jeszcze potrzebujesz? Dam ci fajerwerki, pochodnie ci zostawię. Jakieś jedzonko, jedzonko.
Że zrobiła ten lejek.
Masz jeszcze żelazko? Dobra, nie? Poczekaj, jeszcze na pewno naprawić jeszcze trzy panowie. Już mówiłem ci, że jeden lejek będziesz widział. Miki, co się boisz? Miki. Tutaj jest wagonik z lejkiem, ty, a nie mamy ultra dobra, to nie. Dobra, ja mi kończę.
Aha.
No tu. Nie wiesz, jak się rolu używa? Aha. No to musisz zacząć, bo Didi w końcu nie.
Elo. Elo, zaczekaj, dobra, mrówam. Co potrzebuję jeszcze tutaj?
Dobra, elo.
Elo.
Jutro gramy?
A dzisiaj?
Nie wiem, czy dzisiaj będę mogła, ale jakby co, to będę pisać.
Aha.
Bo dzisiaj wieczorem idę. No a której my wrócimy? 20... 21 pewnie. No.
Dobra. Spływamy do tego, do portalu. A tu to jest...